Cześć, z tej strony Logan Bad Wolf i witam was w takim bardziej komentarzu, aniżeli gameplayu, ponieważ no parę dni temu, nie wiem, w mojej perspektywie wczoraj czy przedwczoraj to było, no mniejsza. Ja sobie siedzę jakoś już po śniadaniu, słucham sobie T V N dwadzieścia cztery, porannego programu i był tam wywiad na temat pomysłu w jednym z hrabstw Anglii w szkole, gdzie po-, ktoś mądry wpadł na pomysł, że jeżeli dziecko gra w grę rodzica, że to się powinno do kogoś takiego policję wzywać. Paranoja po prostu. Ale ja nie o tym. Ja bardziej o tym, co przy okazji jeszcze zostało poruszone. YouTuberzy. I to, w jakim oni obecnie stają się autorytetem. I por-, i to jest poruszona dosyć istotna kwestia faktu, że jest to niestety dosyć niebezpieczna sytuacja, co ja osobiście również popieram. Też moim zdaniem jest to trochę niebezpieczna sytuacja, że taki youtuber staje się, zwłaszcza w Polsce, a w każdym razie nie wiem jak za granicą, no po prostu staje się dla młodego, dla odbiorcy wielkim autorytetem i generalnie jego słowo czasami jest wszystkim. No oczywiście nie mówię, że każdy widz, nie wiem, takiego Reziego czy Pingwina, czy znaczy Stu, no jest po prostu zapatrzony w niego jak w moher w ojca Rydzyka. Ale niestety wielu jest też właśnie takich, którzy są młodocianą wersją mohero, mohera słuchającego Radia Maryja. Taki, taki niestety powstał obecnie precedens, że, że słowo takiego youtubera jest świętością. A moim zdaniem jest to dosyć niebezpieczna sytuacja. Bo owszem, są to jednak duży, często ludzie mimo wszystko rozsądni, ale powiedzmy sobie wprost, czy mają aż takie doświadczenie w życiu? No wiadomo, co to i owo przeżyli. Ale czy na przykład, nie wiem, nawet takie pierdółka, czy taki... Powiedzmy sobie wprost, no na przykład daj, dajmy na, na ten przykład Mandzia, którego ja osobiście darzę dużym szacunkiem, mam z nim kon-, pewien kontakt bezpośredni, no, z pewnych względów, że jestem u niego moderatorem na Twitchu. Ja go do faceta mam duży szacunek, ale jednocześnie nie muszę się z nim we wszystkim zgadzać. Na przykład sam mam osobiście problem z jego poglądami, że po li-, że po szkole średniej, bo nie wiem, czy on chodzi do liceum, czy technikum, czy jakiego, że już po co będzie się martwił studiami, czy jakąkolwiek dalszą edukacją, a potem pracą, skoro przecież w sumie już ma pracę. No, no dobra, no to jest okej, ale z drugiej strony trochę to jest niebezpieczne, że on tak sobie myśli, że nie musi się już dalej edukować, że będzie sobie po prostu robił tego YouTube'a i tak będzie sobie żył.
Ja bym ja na jego miejscu osobiście, co ja też raz w tym momencie robię, ja bym się jednak wolał zabezpieczyć. No ale no, dajmy, już wracając do sprawy. Popatrzcie sobie na to w ten sposób. On jest jednak mimo wszystko ode mnie trochę młodszy. I powiedzmy sobie wprost, czy on na przykład nawet takie głupoty jak domowe roboty typu zmiana samodzielnie karnisza, czy przenoszenie i montaż pralki, czy on robił kiedyś takie rzeczy? Nie wiem, może robi, może nie, ale no podejrzewam, że nie bardzo. I na przykład on ma w takich, nawet w takich domowych sprawach trochę mniejsze doświadczenie niż na przykład ja, czy Kruszakus, który w ogóle jest ode mnie przecież też starszy. Generalnie mamy więcej trochę doświadczenia życiowego. A i tak ja na przykład osobiście nie chciałbym uważać się za jakiegoś autorytet jak aż taki, żeby, no nie wiem, wychwalać mnie jak, nie wiem, ojc, Mohery wychwalam ojca Rydzyka, bo niestety ja właśnie takich niektórych widzów, fanboyów, tych największych youtuberów właśnie tak osobiście postrzegam. Bo to jest, bo, no bo dosłownie tak już do tego doszło, że ci młodzi widzowie traktują y, takiego youtubera jak mohery, moherowe babcie traktują ojca Rydzyka i Radio Maryja. No taka jest obecnie tendencja często. Nie wszyscy, oczywiście nie wszyscy, bo to wiadomo, że są widzowie i widzowie. A to już różnica, a to ostatnia istotna różnica. Jest widz normalny, który no, ogląda i myśli za siebie, a jest widz taki, który po prostu co usłyszy, to to w świętość i tak ma zrobić. Że jakby, nie wiem, skrajny przypadek, że jakby sobie, nie wiem, ReZi kazał swoim widzom rzucić się w ogień, to ciekawe, ilu by tak zrobiło. Bo uważa to za święte. I to jest właśnie moim problemem, zwłaszcza obecnie teraz w kontekście wyborów prezydenckich, gdzie osobiście nie chciałbym obrazić czyichś poglądów politycznych w tym momencie, chociaż chętnie bym wypowiedział się na temat co po niektórych kandydatów. No ale na przykład moim, no, tak jak widzę, Gimper czy Zatorem popierają Janusza Korwin-Mikke, to osobiście ja nie mam, nie mam zamiaru na Korwina-Mikke głosować, bo on jest na mojej długiej liście kandydatów absolutnie nie głosować. Ale to jest niestety też problem, że właśnie wtedy można doprowadzić do tego, że taki youtuber przekona do yy, zagłosowania na jakiegoś oszołoma politycznego, a efekt będzie taki, że, będzie, że Polska to będzie jedna wielka międzynarodowa kompromitacja wtedy. I to jest niestety problem. Co prawda teraz na przykład, już wracając do tego Korwina-Mikke, jak widziałem sondaże, no to dzięki Bogu to on i tak ma niewielkie poparcie, chyba dlatego, że większość odbiorców YouTube'owych to jednak młodzi ludzie przed wiekiem w którym mogą głosować. A jak już ktoś jest w tym wieku, że już ma osiemnaście plus i może głosować, to raczej już nabiera zazwyczaj trochę więcej własnego rozumu. I dzięki Bogu. Ale no, może być też i tak, bo ludzie są różni, że i nawet taki dorosły będzie, no, słuchał tak wszelkiej świętości takiego youtubera. Ale czy tak naprawdę powinni być oni takim autorytetem? Nie wiem, jak jest na zachodzie. Wiem, że na zachodzie to ci, których, których na przykład ja oglądam, ma, mam wiernych fanów, nie wiem, Trick, Admiral Baru, kto tam jeszcze, Level Cap, Mazelk, o, Mazelk przecież jest, on ma przecież wszystko, wszędzie wiernych widzów, na pewno. Ale czy masz takich fanboyów, że właśnie zachowywali się tak jak ci nasi widzowie? No, tego nie umiem powiedzieć tak naprawdę. To jest jednak Zachód, to są Stany, zachód Europy. Trudno powiedzieć, jak tam się ludzie traktują youtuberów. Może po prostu ich oglądają jako rozrywkę, pozwalają im zarabiać, a może jednocześnie, no, być też tak, że tam też jest podobnie. Jeśli już miałem, na pewno miałbym tak podejrzewać, to takie zachowanie widzów, to prędzej chyba w przypadku, nie wiem, na przykład jakiegoś Angry Joe. Ale tu w Polsce jest to dosyć moim zdaniem niebezpieczne. Tym bardziej, że tak naprawdę u nas youtuber to w dużej mierze obecnie to młody człowiek, no, często przed około osiemnastki lub przed. No może jeszcze autorytetem, nie wiem, mógłby być jeszcze taki, no na przykład nawet Rock, bo on jest już, to jest już ktoś, kto ma już trochę lat, nie wiem, dokładnie, nigdy nie wiem, nie umiem stwierdzić na oko ile on ma lat, czy bliżej mu trzydziestki czy czterdziestki, no ale w każdym razie to jest jednak człowiek już trochę, który swoje przeżył, ma trochę do, życiowego doświadczenia. On jeszcze mógłby być jeszcze jakimś autorytetem, ale też nie tak, żeby go słuchać i traktować jak yy, świętego, jego słowo, ale wysłuchać to, co może mieć do powiedzenia, jego jakichś życiowych rad, może samemu je przeanalizować, pomyśleć trochę, no to okej. Ale z drugiej strony, ale przy na przykład yy, przy kimś, kto jest trochę młodszy, no i znowu wrócę do Reziego, bo Pingwin no jednak chyba bliżej mojego wieku jest, chociaż też chyba ciut młodszy, ale no też. Oni mają też trochę życiowego mniej doświadczenia. Oni, czy na przykład też i Gimper, że, bo moim zdaniem nie powinien mój Gimper aż tak e, wysoko traktować Korwina Mikke, bo nie widzi prawdopodobnie tego, co ja widzę. Ale o tym sza, bo i tak już chyba za dużo powiedziałem na temat polityki. A jednocześnie się wypowiadają. A widz traktuje to jak świętość. Dobrze, w większości to jest widz młody, który no, nie ma właśnie takich możliwości, jak już mówiłem. Ale jednak to jest cały czas ten precedens, niebezpieczny precedens. Bo tak na, popatrzcie też na to z tej perspektywy. Czy aktor? Aktor, no dajmy na to jakiś gwiazdor, ono wiadomo, on jest, gdzie by się nie ruszył, zawsze jest otoczony fanami, mediami, paparazzi.
Additional life support has arrived.
Ale czy to jest jakiś ktoś niezwykły, jakiś na, na, jakiś człowiek? No nie, no to mimo wszystko ktoś, kto albo poszedł do szkoły aktorskiej, albo grał w teatrze, albo po prostu miał szczęście na castingu. Ktoś, ktoś to jest normalny człowiek taki jak ja, czy wy, któremu w życiu się powiodło. Okazało się mieć talent, ktoś go zobaczył, wypromował i doszedł do tego, co ma dziś. Na podobnej zasadzie działa też tak naprawdę YouTube, tyle że tutaj jest trochę mniejsza skala, bo tutaj ktoś młody zaczął nagrywać, nagrywał fajnie, zdobywał rzeszę widzów, którzy polecali go swoim znajomym, znajomi polecali swoim znajomym i tak oto ilość fanów rosła, aż w końcu doszli do pięciuset tysięcy czy jednego miliona widzów. I teraz obecnie są takimi internetowymi gwiazdami, którzy jedyne czego tak naprawdę nie mają, no to reporterzy i paparazzi, którzy na nich polują. Ale widzowie już na przykład jak znają twarz youtubera i go widzą na ulicy, to wiadomo, że paru młodych to pewnie natychmiast chciałem po prostu podbiegłoby, żeby się im podpisał na plecach, albo na zasadzie patrzą się na niego i Jogobella w gaciach po prostu. Bo są po prostu tak podnieceni. Ale jednocześnie to, tak jak mówię, to są wszystko, wszyscy youtuberzy to wszystko są normalni ludzie, tacy jak ja, którym się po prostu powiodło. I, w, i dzięki temu, że ich kanał zyskał popularność w jakiś sposób, różnoraki, mogą teraz na tym zarabiać sobie, bo ja nie wierzę, nawet jeśli ktoś, jakiś youtuber nie nagrywa dla hajsu, to w pewien sposób moim zdaniem nie jest to nic złego, że się dostaje pieniądze za fakt, że nagrywa. Czy to nagry- faktycznie robi tylko dla hajsu, czy z pasji. Bo tak naprawdę to się da wyczuć. Jeśli ktoś robi dla, tylko dla hajsu, tylko dla pieniędzy nagrywa swoje filmy, no to, to się wyczuwa, że on na siłę to wszystko robi, że pod publikę się stara. A jak robi to dla przyjemności, dla pasji, to jakość wyższa. Że po prostu, że się taki człowiek dobrze bawi, nawet jak mu nie wychodzi coś. Chyba że naprawdę stara się o wysoką jakość materiału, to wtedy się trochę, to wtedy jest, no cóż, trochę bardziej się przykłada do tematu i więcej na tym spędza czasu. No ale ja jednocześnie, no właśnie czas, bo oni spędzają też na tym czas. Bo właśnie przecież dla niektórych to jest przecież praca. Parugodzinne nagrywanie, potem też parugodzinna obróbka, obrabianie to już, znaczy rendering to już potem sam leci, bo przy szybkim komputerze to jest kwestia paru minut. No i przesyłanie zależnie od internetu. I oto dzień pracy youtubera, który zazwyczaj może wrzuca jeden, dwa materiały dziennie. Ale no to co? To jest jednak praca. Taka sama praca jak na przykład aktor. Tyle, że są to osoby publiczne. Obydw-, w obydwu przypadkach. I trochę innego typu gwiazda. Co jeszcze mógłbym o tym powiedzieć? Ale co tak się teraz zastanawiam, co jeszcze można o tym powiedzieć? Bo tak naprawdę co mieli powiedzieć, to na przykład na tym T V N dwadzieścia cztery dosyć dobrze to ujęli, że jest to, że fakt, że ktoś sobie bierze za przykład takiego młodego człowieka z internetu, jest dosyć niebezpieczny. Co ja też sam powtarzam. Że można czasem mieć, moim zdaniem, złe wzorce również pobierać. Chociażby o przykład Kruszakusa, który opowiada, albo właśnie to nie tylko Kruszak, nie tyle Kruszakusa, co jego opowieści. Chyba z P G, po P G A opowiadał, że kto to był? Isamu czy Nitro? Że po prostu otoczyła go ban-, takiego banda dzieciaków i wszyscy skandowali ubu dubu jebać fubu. Przepraszam. I to też moim zdaniem jest niebezpieczne, bo wtedy można nabierać złych wzorców. Ja chociażby dlatego mam mieszane uczucia i nie jestem widzem na przykład takiego Isamu. A Nitro to już w ogóle po tej sprawie z Bolem i dramie z Disem. Jak, jak wysłuchałem sobie tego, co on ma do powiedzenia w dyskusji z Disem, no to sorry memo, wino tu. Ja takiego kogoś nawet nie mam zamiaru oglądać, kto nie umie dyskutować na poziomie, tylko woli od razu przeklinać i wyzywać ci matkę. Tutaj go yy, streamer Disu, no to ewidentnie go po prostu zniszczył kulturą i erudycją, mimo wszystko Nitra. I dlatego ja nie bardzo, no, nie, owszem, dlatego owszem, może sobie Mandzio z Nitrem nagrywać, a to moja sprawa, czy mi się to podoba, czy nie. Ale na przykład ja na przykład Nitra nie toleruję, właśnie za jego, powiedzmy, że kulturę, której nie ma, a przynajmniej nie miałem wtedy w tym, w tej dyskusji z Disem. A Isamu, no Isamu specjalnie nie znam, widzę tego tyle tylko, co oglądałem. Nie wiem, u Gimpera, u Mandzia, u Isaaca. No, albo Left, Left for Tube. Ale tak do Nitra, do, do Isamu mam jeszcze tak na, na, naprawdę na razie mam dystans. Nie wiem. Musiałbym obejrzeć kilka jego filmów i się spróbować przekonać. I to jest właśnie, ale jednak to oni są takim swoistym przykładem tego niebezpie-, właśnie takiego niebezpieczeństwa. Złe mogą nabierać się wzorce, taki tacy młodzi widzowie, które potem mogą przenosić na właśnie na realne życie. Nie wiem, moim chociażby dobrym przykładem mógłby być młody Ziema. Nie wiem, skąd on wyciągnął te wszystkie teksty, chociaż równie dobrze to oczywiście nikt nie jest powiedziane, że to jakiś youtuber, jak to niektórzy podejrzewają, że to jakiś widz Reziego, Blowa czy Pingwina, co moim zdaniem jest bzdurą, bo oni mają mimo wszystko trochę więcej kultury osobistej. Bo równie dobrze, ale równie dobrze ten młody Ziema albo mógł być widzem jakiegoś takiego niezbyt kulturalnego youtubera, właśnie takiego na przykład Nitra, albo po prostu mógł równie dobrze w jakimś filmie, bo to, bo filmy też są mimo wszystko medium, też mógł zasłyszeć, albo mógł zasłyszeć, nie wiem, swoich rówieśników, tudzież rodziców. A w obydwu przypadkach to bym powiesił jego rodziców lub rodziców tych jego znajomych, no, za nogi do góry nogami. Że takiego, że taki przykład dają dzieciom. Dla mnie to jest niewybaczalne. Potem rośnie taki właśnie mały, przeklinający, śmieszny człowieczek. Wzorem tego młodego Ziema. I mam nadzieję, że to jednak właśnie w tym wypadku był, nie był żaden youtuber, ale do takiej sytuacji może dochodzić niestety. Co i dlatego moim zdaniem trzeba by, nie wiem, ale ja nie wiem, jak to można, co można z tym zrobić. Ja tak naprawdę nie jestem psychologiem i nie wiem, co to, co może działać tak naprawdę, że nagle taki youtuber, chyba tylko fakt, że ma aż tylu widzów i taki film i taką popularność działa na niektórych, że on musi wiedzieć wszystko, jest wszystko wiedzącym medium.
Ale jak można to rozwiązać, nie wiem. Jeżeli ktoś już tak myśli, to jeśli sam tego ktoś taki nie dostrzega, taki młody, no to chyba tylko psycholog jest potrzebny, czy tam, no nie, psychiatra to chyba nie, ale no ale tak czy inaczej, taki ktoś potrzebuje pomocy, bo jeżeli widzi ktoś tak, taki młody człowiek tylko słowo, widzi i słyszy tylko swojego youtubera, to już w ogóle. Chociaż chyba do aż takich sytuacji nie dochodzi. Bo jak ktoś, nie wiem, słucha uważnie youtubera, na przykład jest zwykłym widzem, albo po prostu dostrzega, że to i to może mieć, może się mylić, może mu postrzegać błędnie, no to moim zdaniem to nie jest jeszcze problem. Niemniej jednak w nasz, właśnie w naszym kraju na pewno taki to jest ogólnie jest właśnie problem z, z niektórymi widzami, że za bardzo traktują właśnie swoich ulubionych showmenów, youtuberów jak właśnie takie medium, które wszystko wiedzące. To, to tworzy dosyć niebezpieczne sytuacje. Wiem, powtarzam się tak naprawdę cały czas, ale przynajmniej niech, może co po niektórzy sobie to wbiją do głowy. No bo jeszcze popatrzmy na kolejny przykład tego, co może tworzyć taką sytuację. No wystarczyło, że nam parę lat temu była dosyć duża moda na różnorakie dramy. Na przykład, no nie wiem, chyba kiedyś była taka drama Blow versus Buraczek. I na przykład jak się wyszło to na publikę, to od razu no, widzowie jednego i drugiego, ci właśnie fanboyowie zaczęli po prostu spamować i wyzywać jednego i drugiego. Podobnie chyba było, jak Blow i Mandzio się lekko skłócili ze S H K F-em, poszło chyba tam o jakiś serwer Multiego czy coś takiego, chyba Creatures Craft się to zwało. Mniejsza. I też podobna sytuacja. Wtedy właśnie przy takich dramach najczęściej wychodzą widzowie i wychodzą fanboje będące młodocianą wersją moherowego beretu. Moherowej takiej właśnie babci, słuchającej Radia Maryja, ojca Rydzyka. I zawsze z takimi jest wiecznie problem, bo youtuber może potem namawiać i przekonywać, żeby tak nie robić, żeby nie, żeby nie spamować i nie wyzywać tego drugiego, tym bardziej, że to mogą być ich prywatne sprawy, ale część może posłucha, a część będzie dalej fanatycznie walczyć. To kolejna, kolejny powód, dla którego moim zdaniem sytuacja nie jest zbyt zdrowa. Wręcz Daje, moim zdaniem to jest wręcz w sytuacji wtedy powinien to być właśnie alarm, że takim kimś, że taki ktoś potrzebuje porządnej pomocy, bo to już wykracza za bardzo poza bycie zwykłym widzem, zwykłym fanem. Nie wiem, ja już, no ja nie wiem, co tu, co można innego zrobić. Tak naprawdę, poza tym, że jak taki ktoś potrzebuje innych autorytetów, bardziej, no, powiedzmy życiowych, takich realnych, a nie, że ktoś z ekranu ci powie tak i uważasz to, i uważa się to za świętość. Ja osobiście, chociaż chciałabym służyć pewnym przykładem, to jednocześnie nie chcę być właśnie takim
Life support has been
medium autorytarnym, mimo że już też trochę starszy jednak jestem niż niektórzy z tych popularniejszych youtuberów. Ja nie chciałbym do, dojść do takiej sytuacji, że po prostu y, będę niczym ojciec Rydzyk dla moherowego, dla moherowej babci. No, ale jeżeli gdybym kiedyś y, dorobił się kilku dodatkowych trzech zer przed moją obecną, znaczy nie przed, tylko za moją obecną liczbą subskrybentów, no to w takiej sytuacji podejrzewam, żebym nie uniknął. Choć osobiście mogłoby mi, miałbym z tym lekki problem. Ale myślę, że w takiej sytuacji, kto wie, pewnie robiłbym nie jeden apel, żeby, żebyście nie traktowali mojego słowa jak świętość, tylko żeby, no, zacząć myśleć za siebie. Popytać, nie wiem, rodziców, porobić coś z nimi, bo ja na przykład jestem człowiek taki, który dużo robił coś u siebie w domu z rodzicami, nieraz. Nauczyłem się przez to paru rzeczy, wyrobiłem kilka swoich właśnie metod i teraz doszedłem do takiego momentu, że jestem człowiekiem z gatunku rozwiązuje praktyczne problemy. No, czymś takim mógłbym się dzielić, takimi właśnie życiowymi doświadczeniami, nie wiem, radami, ale nie tak, żebyście, nie wiem, żeby być czymś bóstwem. I to samo moim zdaniem powinno, powinno się stać u wielu youtuberów, żeby co, co za jakiś czas, jak zrobi się lekko niezdrowa sytuacja z niektórymi widzami, to właśnie zrobić taki apel, żeby
is now available.
jeśli nawet mają go usunąć, to niech zaczną trochę myśleć za siebie i nie traktują go jak bożka jakiegoś.
That should keep you going for a while.
Ale to może to jest zadanie doraźne. Najlepiej jakby było to, jakby ktoś z takim młodym człowiekiem porozmawiał. I co mogę więcej powiedzieć? W zasadzie nic. Co miałem powiedzieć, to powiedziałem, trochę się popowtarzałem jak zwykle. Ale mam nadzieję, że moi widzą, ci, którzy mnie teraz oglądają, to jednak już z trochę rozsądniejszych ludzi. No, chyba raczej tak. Na razie inaczej nie spotkałem się z czymś. No, zresztą w moim przypadku, nie no, w moim przypadku to jednak niemożliwe, żeby ktoś aż tak mnie podziwiał. Ale może mogliby kiedy tacy, tacy ludzie podrzucić to, ten film, jako pewien sposób element uświadomienia. Że dla kogoś, kto już na przykład zaczął przeginać w swoich, w swoim podziwianiu youtubera. No, ja myślę, że na tym zakończę ten film, bo i tego już trochę przeciągam.
Just do this without you.
I co? Nie wiem, czy coś jeszcze nagram przed świętami.
Tenno.
No ale w każdym razie, jeśli nie, to już teraz wam życzę zdrowych, radosnych, wesołych świąt wielkanocnych. I do następnego razu. Trzymajcie się i cześć.